Firma usługi doradcze Eskulap powstała w 2005 roku. Zamierzeniem właściciela było ujednolicenie struktury dotychczasowych działalności, objęcie wszystkich jedną marką. W momencie powstania firmy Ryszard Gargol zarządzał grupą aptek, która cały czas rosła w kolejne nowo otwierane. Firma ostatecznie znalazła swoją siedzibę w Lublinie przy ulicy Wallenroda 2F, z czasem przyjmując nazwę Same Dobre Apteki. Poza nazwą grupę łączą barwy firmowe oraz hasło Miło, fachowo, tanio. Właściciel w toku działalności otoczył się sztabem specjalistów. Firma, troszcząc się o swoich odbiorców, organizuje cieszącą się coraz większą popularnością akcje społeczne. Zautomatyzowane systemy wspomagają pracę personelu, skracając czas oczekiwania na lek i eliminując możliwości pomyłki.
Początkowy okres naszej działalności to była współpraca na terenie rynku polskiego, był to rynek krajowy. Od 18 lat wkroczyliśmy do współpracy, poszerzając ją znacznie o kraje Unii Europejskiej, tak zwanej Starej Unii. W roku ubiegłym zainwestowaliśmy dość spore pieniądze z pakietu unijnego, wchodząc w projekt i jego realizację ze środków Unii Europejskiej. Zakupiliśmy najnowsze technologie i wprowadziliśmy je do naszej firmy. Zwiększamy swoją wydajność i obniżamy koszty. Widzimy duży wzrost, widzimy duże możliwości produkcyjne. Jesteśmy otwarci na poszerzenie zarówno naszej oferty pod względem możliwości wykonania, jak również technicznego personelu.
Firma nosi nazwę Gościniec. Jest to firma, która działa od 1997 roku pod tą nazwą, bo zajmujemy się przeważnie organizacją przyjęć weselnych, ale i nie tylko. Również wykonujemy cateringi, również organizujemy imprezy integracyjne. Największe inwestycje ponieśliśmy w 2009 roku. Firma Gościniec 13 czerwca organizuje festyn, gdzie dochód zostanie przeznaczony na cel charytatywny, to jest na pokrycie kolonii dla dzieci z ubogich rodzin.
Firma powstała w 1958 roku. Prowadziła kilkanaście działalności jako spółdzielnia. Skupiliśmy się głównie na opakowaniach. Sprzedaż roczna to jest 22 miliony złotych. Ubiegły rok był dobrym rokiem jak dla firmy, bo zysk był jeden z wyższych czy najwyższych, jakie firma osiągnęła. W ubiegłym roku wydaliśmy ponad 6 milionów złotych na inwestycje, czyli kompletna linia, hala plus zakup maszyny. Jest to taki etap w tej chwili, który zabezpiecza nam możliwości wszelkiej produkcji w naszej branży wszelkich opakowań.
Przedsiębiorstwo handlowe Progres Chem Jan Świć, którym jesteśmy, zajmuje się od ponad 20 lat zaopatrzeniem rolnictwa. Jest to kompleksowe zaopatrzenie i spełnianie życzeń naszych klientów i rolników. W obecnej chwili rozszerzyliśmy nasz asortyment, szczególnie o maszyny rolnicze, które tutaj widzimy za mną, jak również zajęliśmy się również skupem płodów rolnych. Wybudowaliśmy w miejscowości Łaszczów silosy z magazynami płaskimi o pojemności 5000 ton. Myślę, że jest to również potrzeba chwili dla naszych klientów, którymi są w większości rolnikami, gdyż mogą wymienić nawet swoje płody rolne za nasz szeroki asortyment towarów. Są to środki ochrony roślin, nawozy, pasze, maszyny rolnicze i nasze doradztwo. Chcemy, żeby nasi klienci byli maksymalnie zadowoleni i mieli naszą bardzo szeroką ofertę.
Firma InfoTVFM jest operatorem telekomunikacyjnym zajmującym się rozprowadzaniem programów radiowych i telewizyjnych na terenie całego kraju. Jeszcze w tym roku zaoferujemy gminom, samorządom, stowarzyszeniom nową usługę mobilnego internetu w technologii WiMAX. W ubiegłym roku zarówno firma, jak i technologia, którą wprowadzamy na rynek, dostały status innowacyjnej firmy, innowacyjnej technologii. Tą technologią jest telewizja cyfrowa w wersji mobilnej. W wybranych 10 największych miastach w Polsce możecie Państwo oglądać programy w telefonach komórkowych Nokia. Do tej technologii pozyskujemy również dotacje unijne, pomagamy rozwiązać problemy dostępu internetu we wszystkich regionach naszego województwa i innych regionów Polski.
Zajmujemy się wykonawstwem robót elektrycznych i energetycznych oraz produkcją rozdzielnic elektrycznych, w szczególności niskiego napięcia. Staramy się dbać o pracowników, organizujemy różnego rodzaju przedsięwzięcia. Dzisiaj jesteśmy przeddzień wyjazdu do Grecji. Realizujemy inwestycje przede wszystkim na terenie naszego kraju, natomiast od roku czynimy starania o rozszerzenie naszej działalności, przede wszystkim na rynku niemieckim.
Fundacja Rozwoju Lubelszczyzny działa na rynku 17 lat. Ofertę swoją adresuje do uczestników rynku pracy, do pracowników, do osób bezrobotnych, ale także do mieszkańców wsi, samorządów i przedsiębiorców. W wyniku naszych działań powstało na Lubelszczyźnie ponad 500 firm i przeszkoliliśmy ponad 30 tysięcy osób. Ostatnio udało nam się rozpocząć realizację dużego projektu kierowanego również do dzieci. Obejmuje on szkoły z 4 województw i ten projekt jest realizowany wraz z Akademią Podlaską w Siedlcach. Fundacja ma dobrą pozycję na rynku, buduje wizerunek firmy skutecznej, wdrażającej efektywnie projekty, a także świadczącej usługi na wysokim poziomie.
Lubelskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej Spółka z o.o. jest jednym z największych dystrybutorów energii cieplnej w Polsce. Zaspokaja ponad 60% zapotrzebowania Lublina na ciepło, ogrzewając blisko 1400 odbiorców od dużych spółdzielni i wspólnot mieszkaniowych poprzez przedsiębiorstwa po odbiorców indywidualnych. Firma oprócz dystrybucji oferuje także kompleksowe usługi okołoenergetyczne oraz usługi transportowe. LPEC istnieje na rynku już ponad 45 lat. Wciąż inwestuje w nowe technologie i infrastrukturę. Jako priorytet w swoich zamierzeniach strategicznych stawia sobie systematyczną modernizację sieci ciepłowniczej. Miniony rok spółka zamknęła zyskiem, realizując przy tym najwyższy w historii LPEC poziom inwestycji w wartości 24,5 miliona złotych, co plasuje ją wśród największych inwestorów Lubelszczyzny.
Spółka PKP LHS powstała w 2001 roku. Zajmujemy się zarządzaniem infrastrukturą kolejową oraz przewozami towarowymi. Ubiegły rok oraz bieżący to przede wszystkim rozwój działalności w zakresie usług spedycyjnych, usług agencji celnej. No i oczywiście spółka LHS to przede wszystkim partnerstwo z Ukrainą, partnerstwo z Rosją, ale tak jak wspomniałem, przede wszystkim z Ukrainą oraz przewozy w zakresie importu oraz eksportu, głównie rudy żelaza, ale również i pozostałe ładunki. Uczestnictwo w programie to przede wszystkim wyzwanie, to przede wszystkim promocja spółki. To my na 400-kilometrowym odcinku linii kolejowej szerokotorowej realizujemy usługi bez przeładunków i z możliwością dostarczenia bezpośrednio do klientów.
Rok 2009 jeszcze był rokiem też szczególnym, ponieważ w historii praktycznie całej komunikacji Lublina zakupiliśmy najwięcej autobusów. Były to autobusy niskopodłogowe, bym powiedział najbardziej nowoczesne w tej chwili na polskim rynku. Autobusy Mercedes Conecto, 20 autobusów 12-metrowych standardowych i 10 autobusów przegubowych. 2009 rok był także rokiem jubileuszu, bo firma obchodziła swój jubileusz, otrzymała od prezydenta miasta medal prezydencki miasta Lublina i powiedzmy, no, jest to rok przełomowy. Był pierwszy rok startu do nowej dziesięcioletniej umowy, którą będziemy przez najbliższe lata realizowali.